Witajcie, moi widzowie. Tutaj zobaczcie, dostałem fake linka od koleżanki koleżanki z klasy. No i ten link prowadzi do fake Lewiatana, który oczywiście działa. Dopóki nic nie klikniemy, jesteśmy w miarę bezpieczni. Tutaj już widać link tutaj top. I tutaj te emotki podejrzane, oczywiście, że nikt tego nie używa. <clears throat> Czy znasz sieć handlową Lewiatan? Tak. T i A jest dużymi literami, K jest mało. Nikt nie dopracował. Ale tu jest, popatrzcie, kto jest na profilowej, ma tu: myślałem, że to żart, ale dostałem prezent na rocznicę, bardzo zaskoczony. Oczywiście pisane koślawym językiem polskim. Dzięki za to wydarzenie, wygrałem prezent, mogę kupić wiele rzeczy, które chcę kupić. Świetnie, nigdy nic nie wygrałem. Jestem zdumiony. Dzięki za prezent. No i tutaj reszta takich opinii fake oczywiście, ale no to są. W ogóle pliki cookie nie pytało. O, w ogóle nie pytało pliki cookie. To tyle, jeśli chodzi o ten Lewiatan, ale jeżeli, oczywiście jest dosyć dziwna rzecz, jeżeli cofniemy sobie, to na dotację rządową na stulecie pilot. PPL lot. No to znowu mamy ten link, ale jeszcze inny. Przez tę ankietę będziesz miał szansę na zdobycie 2000. I tutaj znowu te tak koślawe. Znowu właśnie, no właśnie to są te opinie znowu te same, nie będę tego czytał. No i zobaczcie, jakie to jest koślawe wszystko, znaczy jakie to jest koślawe to opisanie tych ludzi. No i tyle, co mam do powiedzenia. Nawet właściwie tu nie ma tutaj nic dziwnego. Po prostu można tak rozpoznać to. I oczywiście to nie są oryginalne strony, bo tutaj jest wakiental.top i po tym możecie wszystko sprawdzić. A na przykład nie pytało mnie o pliki cookie, czyli to też jest sus. Dobra, no to tyle, widzowie, do widzenia.